Hej wszystkim, tu LunaDeLula. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Tak, jesteśmy u Fordów. Przed nami Julia, która wygląda na dość zmęczoną. Ta ciąża chyba jej nie służy. Ona już lada chwila urodzi, słuchajcie, także mam nadzieję, że stanie się to w tym odcinku. Postaram się, żeby tak było w sumie. Mamy do spłacenia jeszcze piętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa simoleony. I chciałabym dzisiaj też, y, poświęcić tutaj tysiąc simoleonów na spłatę, także za chwilkę do Was wrócę. Tak, przed nami jeszcze, słuchajcie, czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa simoleony. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się to szybko spłacić. Dobra, Julio, ciamkaj sobie to śniadanko, właściwie późne śniadanko, taki trochę tutaj, można powiedzieć, przed obiadem. E, zobaczmy, czy mamy coś w lodówce. Fajnie by było porobić jakieś zapasy. Tak, mamy w lodówce, słuchajcie, wiecie co? Puste talerze. Dokładnie. E, trzeba by było je z tej lodówki powyciągać, tak mi się wydaje przynajmniej. Otwórz. Mogę poprzeciągać to. O, i od razu do zlewu. Proszę bardzo. I kolejny do zlewu. Kolejny do zlewu. Nasza Julia naprawdę ma już ten brzuszek bardzo taki, bardzo taki, no taki nawet duży. Tutaj mamy naszego krowokwiata. On nie urósł za bardzo. Myślałam, że już dzisiaj będzie troszkę większy. Jest taki maciupki jeszcze. Możemy go podlać? Nie, możemy go tylko nawieść. Mm, okej. Tom tutaj cierpi z powodu, z powodu braku zabawy i chce mu się jeść. Także niech on sobie coś zje, właśnie te naleśniki. Julia mogłaby coś przygotować, ale widzę, że tutaj z nią, e, też nie jest za dobrze. Także moja droga, weź sobie prysznic. Troszkę czasu poświęcimy tutaj na rozrywkę dla simów. Niech oni sobie pooglądają tutaj T V. Zobaczmy, czy możemy coś w ogóle dzisiaj zebrać. Tak, więc fajnie, przyda nam się to. Te odgłosy tutaj, te gdzieś tam jakieś cykania, typowe odgłosy takie, jak jest ciepło i po prostu sucho, a to jest pustynia, więc spoko. Dobra, ej, czy Julia ma jeszcze coś w wyposażeniu, co moglibyśmy zasadzić? Tak, mm, te żółte kwiatki, ja bym chciała oczywiście je posadzić. Tak może, nie wiem ile, cztery. No co jest? Czemu nie mogę ich ten dać tutaj? O, wreszcie. Tutaj, no, nie wiem, gra działa dzisiaj z opóźnieniem, czy co? Czy o co chodzi? Dobra. Daliśmy sobie kwiatki. E, nie wiem, w sumie resztę chyba możemy sprzedać, sto dwadzieścia pięć, więc nie jest tak źle. E, Julia za chwilkę się tym zajmie, jak tutaj oczywiście się oporządzi. Mam nadzieję, że ten jej duży brzuszek nie będzie tutaj przeszkodą. Zasiejemy sobie wszystko.
Zasiejemy dokładnie. Niech ona tylko najpierw sobie poogląda, e, telewizorek. Jak tam nasz Ford zjadł już? No to bardzo ładnie. Chciałam też, żeby Julia właśnie dzisiaj pogotowała trochę rzeczy. Tak naprawdę to tutaj cały czas, słuchajcie, dzisiaj czekamy na ten poród, bo ona jest tutaj w trzecim trymestrze już, tak. No i za chwilę ten poród powinien się odbyć. Ford idzie razem z nią tutaj usiąść. Fajnie, jakiś czarno-biały film. Jeszcze nie my, z napisami.
Bamba.
Dobra.
Pinkoya Slump Lanchi.
Jaki...
Flazzle Pelpa.
Boże, ona się nie mieści w tych szortach z tym brzuchem.
Ah, Bayumi.
<laughs> To śmiesznie teraz tutaj wygląda. Ale myślę, że do końca ciąży ona sobie pochodzi w tym stroju. Jak tam wasza zabawa? Tu już jest w sumie nawet dobrze. A u ciebie, Ford? U ciebie nie za dobrze, bo cały czas rozmawiasz z Julią, <laughs> zamiast oglądać film. Proszę bardzo, pooglądaj sobie. Julia chyba teraz czuje się dość szczęśliwa, chociaż nie wiem, te nastroje u niej są mm, teraz bardzo takie chwiejne, trzeba powiedzieć. Dobra, pooglądamy jeszcze chwilkę i będziemy lecieć, sadzić to, co mamy robić, to zrobimy. Okej. Później jeszcze możemy coś ugotować, podać obiad, tylko co? Dobra, kanapki z bekonem podamy, zrobimy kilka dań. Natomiast Fordzik, Fordzik, ty miałeś oglądać film? Jak tam twoja zabawa? No, jeszcze mógłbyś coś tutaj obejrzeć. Oglądaj film. Dobra, o diamentach coś tam pooglądaj. Dobrze. I będziemy mogli... O nie, musimy podlać nasze kwiatuszki. Patrzcie, jak tutaj biedne wyschły. Ale to też da się wszystko zrobić, słuchajcie. Może Julia zaprosiłaby sobie jakąś przyjaciółkę, żeby się odprężyć, wiecie, pogadać z nią chwilkę. A tutaj Ford przejąłby stery w ogrodzie i mógłby sobie tutaj, no wiecie, coś tam podlać, coś tam wypielić, żeby nasze roślinki były ładne i zadbane. Widzę, że też mu się chce siku. Także niech on leci do kibelka, bo tutaj praca w ogrodzie na niego czeka. Zbierzemy cały plon i na pewno podlejemy nasze roślinki. To przede wszystkim. Julia, twoją najlepszą przyjaciółką, czekaj, chyba jest Candy, ale jej nie będziemy zapraszać, bo ja jej trochę nie ufam, <laughs> jeśli chodzi o kontakty z naszym Fordem, także skorzystamy jeszcze z toalety, później coś jeszcze ugotujemy. No Julia, słuchajcie, wie, że jeżeli ona trafi na porodówkę, to później jak będzie dziecko, nie będzie zbytnio czasu na gotowanie, więc trochę sobie zrobimy tutaj zapasów. Patrzcie, jakie zarośnięte mamy tutaj te nasze drzewka i w ogóle. Naprawdę. Dobra, Ford, co ty robisz? Co ty, chłopie, robisz? Myjesz łapki, no bardzo ładnie. Julia będzie sobie teraz gotować, jeszcze idzie siku.
Muszę wam powiedzieć, że ona chyba niezbyt dobrze znosi tą ciążę, ale może dlatego, że tutaj jest klimat ciepły, nie wiem, tak sobie to tłumaczę. I cała jest taka spuchnięta. Naprawdę ma dość duży ten brzuszek. Okej, robisz kanapki z bekonem. Co tam jeszcze możesz podać, co? Podaj obiad, sałatka ogrodowa. O, Julio, makaron z serem zrobimy. Tak, ona nie ma zbyt mm, dużych umiejętności. Co, nie mogę? Podaj kolację. Ty, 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 ty. Makaron z serem. No gotuj, gotuj, moja droga. Wiem, że ci się nie chce okropnie, ale chyba wolisz robić to, niż tutaj pracować w ogrodzie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mamy kilka tutaj roślinek. W ogóle fajnie by było, gdyby Julii udało się też zamówić jakąś paczkę roślin, ale to chyba się robi przez komputer, o ile pamiętam. Tak, więc na pewno <laughs> będziemy musieli się udać gdzieś, gdzie będziemy mogli znaleźć kompa, więc do jakiegoś muzeum. W jakimś muzeum wiem, że komputer dawałam. Dobra, przyspieszymy trochę. Pokaż, Julio, zrobiłaś te kanapki? Zrobiłaś? Dobra, schowamy je. Na wszelki wypadek. O, ona tutaj sobie pichci. Patrzcie, bo że tak powiem brzydko, od tyłu. W ogóle nie widać, że ona jest w ciąży, nie? I nagle BUM! Ten brzuch po prostu naprawdę bije po oczach. Dobra, zobaczymy, czy będą z tego bliźnięta. Czy o co chodzi. Dobra, później zbierz mi cały plon, mój drogi. Tutaj też nam usychają roślinki. Muszę wam powiedzieć, że ten ogród całkiem się tak rozrasta do dość sporych rozmiarów. I na pewno coraz więcej czasu będziemy tutaj spędzać. Czy możemy w ogóle wypielić tutaj? Mów do rośliny, odchwaszczaj dokładnie. Odchwaszczanie by się przydało. Mm, Okej. Ty zrobiłaś całkiem sporo jedzonka. Jejciu, ale <laughs> poza niezła. Czekajcie, uda mi się tak zdjęcie zrobić. Ojej! Jakie smutne oczyska. O nie, znowu będziecie mówić, że robię brzydkie zdjęcia. Czekajcie. U, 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 ściana. Co, nie ma dobrego ujęcia. Będę musiała tak to jakoś zrobić. Oj, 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 oj. Widzę, że Julia się tutaj bardzo męczy. Dobra, moja droga, to zaproś sobie dla rozrywki jakąś koleżankę. Kogo byś mogła tu zaprosić? Co? Może Marię, tak się z nią kumplujesz? Liberty? Hmm, nie wiem. No nie, z Candy w sumie nie mamy takich dobrych relacji. Maria jest naszą przyjaciółką. Liberty też. No to dobra, to zaprosimy ją. Ona jest bardziej w naszym wieku, więc fajnie by było z nią pogadać. Jak tam Tomowi idzie? No coś tam, coś tam działa kolega nasz. Aha, my w ogóle nie mamy tego. O nie, jest zajęta. No to kurde, to słuchajcie, dzwonimy do Marii w takim razie. Zobaczymy, czy, czy ona by przyszła do nas.
O, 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 o. Maria. Nie wiem, czy one gdzieś... Nie, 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 nie będziemy podróżować. Nie wiem, czy one gdzieś właśnie nie pracują. Zobaczymy. Mhm, okej, tutaj jej nie mogę zaprosić, spoko. No to zaprosimy sobie Annę. Może ona przyjdzie, słuchajcie. To jest w sumie bardziej znajoma Toma. A co, ty nie możesz zebrać całego plonu, czy o co chodzi? Aha, gdzieś się nie możesz pewnie dostać, żeby odchwaszczać, co? Ale ty mi nie zebrałeś wszystkiego, mój drogi. Ty w ogóle zebrałeś jakiś plon? dziesięć kwiatków, super. To się nie postarałeś. Będę musiała go tutaj kontrolować. Tak pusto przed naszym domem. Kurczę, będziemy musieli tutaj coś posadzić. Na razie nie chcę tutaj za bardzo urządzać tego pokoju, bo nie wiadomo, co nam się urodzi. Na razie chyba i tak będziemy w stanie tylko pomalować ściany, więc wielkiego szału nie będzie. Pogadamy troszkę z Anną, poplotkujemy z nią, porozmawiamy o tańcu. Dobra. Niech tutaj nasza Julia trochę się rozerwie.
Hanathoy and Bobby. Herba.
Ja nie wiem w sumie, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka.
Rosa.
W ogóle ciekawe, czy to będzie to dziecko, które przejmie później, wiecie, jakby dalszy ciąg losów tej rodziny.
Ah, Ula Chaka.
Bo ja nie będę tutaj robić tak, że na przykład zaczęłam facetem grać, to facet dalej będzie jakby spadkobiercą. Zobaczymy po prostu, chyba to będzie też wasza decyzja, z kim będziecie chcieli spędzić dalsze odcinki, więc na pewno zrobimy sobie jakąś sondę tutaj, jakieś głosowanko, także obczaimy. Nie wiem, ja mam przeczucie, że to będzie chłopak, ale zobaczymy, jak to będzie. W ogóle nie mam imion przygotowanych. Pewnie zaś będę się sto lat zastanawiać.
Oh.
Winnet Rushu.
Ah, yips.
Nie wiem, czy my tu mamy dużo tematów z, z Anią, ale dobra, spróbujemy z nią troszkę pogadać.
Hana Yoa. Darkini.
A widzę, że jesteśmy dość znudzone.
Loopy.
Porozmawiamy o gotowaniu, zapytamy, jak minął dzień.
Hanathoy.
Widzę, że Julia jest znowu głodna.
Loinam.
Wyprosimy Annę, słuchajcie, na chwilkę, znaczy no w sumie na dłuższą chwilkę i na pewno coś sobie zjemy. Co nam tu zostało jeszcze dobrego? Weźmiemy sobie ten makaron z serem, bo wygląda apetycznie. Ford, jak tam u Ciebie? Pielisz tutaj ogród, no to bardzo ładnie. Patrzcie, jak ładnie się tutaj zajmuje tymi grządkami. No tak, żona w ciąży, no to trzeba jej pomóc, wiadomo. Myślałam, że może się dzisiaj jeszcze gdzieś wybierzemy, ale w sumie chyba nie warto ryzykować, bo za chwilę może nastąpić poród. Chyba że, mam też takie przeczucie, będzie to środek nocy, słuchajcie. Tutaj cytrynki, a tutaj te świecące jabłka. Świecące jabłka. Dobra. Jak tam moja droga? Jesz sobie coś? Ty jesteś śpiąca, kurczę. Tak jak sobie zjesz, no to się zdrzemnij. Ford tutaj niestrudzenie, słuchajcie. Plewi i plewi. Przyspieszymy tutaj trochę czas.
I mój drogi, zbierz cały plon. Aha, tu jeszcze nie wyplewiłeś. O, spoko. Patrzcie, jakie mamy ładne roślinki. O kurczę, jemu tutaj normalnie chyba zejdzie milion lat przy tym. Dobra, już zbiera plon. Dwudziesta pierwsza. <laughs> I właśnie przy tym ogrodzie też będzie bardzo dużo pracy, z tego co widzę. Ktoś do Julii dzwoni. O! Nie no, nie będziemy się szlajać po barach z takiej zaawansowanej ciąży. Także bez przesady. Ford, skończysz przed północą? Dobra, Maria chyba coś tam do nas napisała przed chwilką. Tak, dzisiejszy odcinek jest poświęcony, słuchajcie, ogrodnictwu. Mogliby to jakoś szybciej zbierać w sumie. Dobra, to już będzie chyba ostatni. Tak, ostatni, dobra. Chcesz pooglądać telewizor, ale zobaczmy najpierw, ile uda nam się zarobić z tych plonów. O, róże nawet całkiem spoko. Marchewki, rosną owoce. O, patrzcie. Nawet fajnie nam poszło. Czy ty masz jakąś żabę? Daj Fordowi. Ford rozmnóż. Chyba z tej żaby tutaj, słuchajcie, nie będzie większego szału. sześćdziesiąt. Dobra. To nic, daj tą żabę Julii. Dobra. Idziemy tutaj, idziemy sobie porozmawiać, słuchajcie, z naszą żoną. Może zaproponujemy jej jakiś masaż. Pochwalimy ją, że dobrze wygląda. Ucałujemy dłonie. Zobaczymy, jak dziecko kopie, słuchajcie. O termin porodu zapytamy się. Ucałujemy dłonie. Dobra, i oczywiście zapalimy sobie światło. Włącz wszystkie. Tak, co byśmy widzieli, co tu się dzieje. Ja bym właśnie chciała zaproponować jej masaż. Pamiętacie, w trójce zawsze te kobiety w ciąży tak się domagały tego masażu, to było takie fajne. Mm, o, zaproponuj masaż, dokładnie. Tak, nie ma jak to po, poranne, chciałam powiedzieć, wieczorne rozmowy w toalecie. Julia! <laughs> Ona chyba chce tutaj, żeby to dziecko jak najszybciej z niej wyszło. Tutaj tańczy, próbuje wszystkich metod, żeby poród się już zaczął. O, słodkie. Nie chcę im robić takiego zdjęcia, wiecie, w toalecie. Także dobra. Poplotkujemy trochę i przejdziemy może tu do salonu, do jadalni. Ojej, tak, pomasuj mi plecki, bo bolą, dokładnie.
Squarble Tarbahay.
Farbina.
Nawet troszkę kaski nam wpadło. Yy, ale brudno.
It's not.
Więc może coś tam fajnego się uda zrobić z dziecięcym pokojem. Okej, zobaczmy. Dobra, czy sprawdzisz, jak kopie dziecko? No, będzie fajne zdjęcie. No, ludzie. Okej, przygotowujemy się do cyknięcia foci.
Fleming Shusha.
O, słodkie. Słodkie. Dobra, cykamy focisko. Okej, no chyba będziemy się, słuchajcie, zbierać spać. Może jeszcze barabara tak na szybko. Na szybko barabara.
Risle Kumbar.
Dobra.
Sanzibe Tuwabe.
I będziemy szli spać. Ja mam nadzieję, że ona w nocy zacznie rodzić.
Oh, Mumazaki.
Mam nadzieję też, że Ford nie spanikuje jakoś bardzo. Muszę wam powiedzieć, że z tego ogródka nawet fajny zysk był. Dobra, Ford, ty zjedz, bo jak będzie poród, to musisz być w pełni sił. Weź sobie jakąś kanapkę z bekonem. No i ciamkaj. Moi drodzy, ja się do Was odezwę, jak Julia zacznie rodzić. Myślę, że tak będzie najsensowniej teraz. Słuchajcie, <laughs> nie minęła sekunda i Julia zaczęła rodzić, nie? Po prostu tato ma parcie na szkło. <laughs> Tak. Mamy tutaj poród, ewidentnie się rozpoczął. Także no cóż, zabierzemy naszą żoneczkę do szpitala. A Ford, co ty robisz? Co ty robisz z tą kanapką? Okej. Okay. Dobra, musimy ściany sobie ściągnąć. I zabieramy naszą żonę. No tak, czekajcie. A, czy, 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 urodź dziecko w szpitalu, dołącz, bierzemy oczywiście naszego mężusia i lecimy do szpitala. Zgłaszamy się w recepcji. Oczywiście Ford tam panu panikuje gdzieś na dworze. Chodź tutaj, mój drogi. Julia, słuchajcie, jest nie w humorze, tutaj już o pieluchach myśli. Czy tu w ogóle jest jakiś lekarz? Czy jest tutaj ktoś, kto będzie mógł przyjąć nasz poród? O, przyszła chyba pani doktor jakaś. Dobra, Beata Borowik. Czy ktoś nas zabierze na porodówkę? Czy mam tutaj po prostu wypchnąć to dziecko z siebie w holu? O, patrzcie, Maria przyszła. Może, może y, Julia wysłała jej es em es a i przyszła nas wspierać. No dobra, idziemy do, do sali porodowej. Nie, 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 mój drogi. Albo wiesz co? <laughs> Skorzystamy tutaj z okazji, będziemy mogli zamówić jakieś roślinki. Wiem, to jest um, tak, odpowiedni moment na to, dokładnie. Mm-hmm. Co nie da się?
Chyba nie. Dobra. Niech Julia zmierza tutaj na tą salę porodową. Nie wiem, do której ona wejdzie, ale na pewno Ford będzie jej towarzyszyć tutaj. Dobra. Jeszcze tylko potrzebny jest lekarz. O, tutaj jakaś starsza pani doktor idzie. I w takim momencie telefon, no wiecie co? No, nie ma co. Ludzie wiedzą, kiedy dzwonić, słuchajcie. Dobra, rodzimy. Tylko że pani doktor trochę tak wygląda, jakby nie wiedziała, co ma robić. Jest i Fordzik. Jest i jakaś pomoc, także spoko. Pojawiła się kołyska, także myślę, że to będzie szybki poród. Dobra, Ford, uspokój się. Ja nie wiem, co to by było, jak ty byś miał rodzić, już naprawdę. Ja myślałam, że szybciej to pójdzie. Okej. Dziewczynka! O ja cię! <laughs> Nie spodziewałam się! Nasza córeczka, nasza właściwie Julii i Forda, będzie się nazywać Amber. I słuchajcie, daję tutaj akceptuj i za chwilkę ją zobaczymy. Nie, pierwsza się urodziła dziewczynka, super. <laughs> O, i od razu płacze. No, to będzie charakterek.
Wapina.
<laughs> Słodko. Dobra, Ford, zbieraj się do domu. Lecimy do domku. I widzimy się, słuchajcie, na miejscu. Widzimy się na miejscu. Ja spróbuję też tutaj ten pokój od niej ogarnąć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Moi drodzy, tutaj jest nasza Amber, to jest jej pokój. On prezentuje się w ten sposób, wszędzie jest ta sama tapeta. Jest to malutki pokoik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości, czy on się powiększy, czy nie, czy dojdą jakieś kolejne, w ogóle jaką transformację przybierze tutaj ten dom. Wszystko okaże się w swoim czasie. Pokoik jest malutki, ale wydaje mi się, że dość przytulny. Muszę powiedzieć, że mm, podoba mi się. Zostało nam bardzo mało kasy, ale myślę, że to nie będzie jakiś tam wielki problem. Przewiniemy, pogaworzymy, porozmawiamy. Ford, jak ty tam? Dobra, chodź, ty się połóż spać na razie i rano zajmiesz się córką. Teraz damy tutaj chwilkę Julii, żeby mogła tutaj podejść i zająć się malutką. O, widzicie, jednak moje przeczucia po prostu są na nic, bo myślałam, że to będzie chłopak, a mamy dziewczynkę. Tutaj jakiś słonik fajny.
Oh, yeah.
Dobra, no i tak ten pokoiczek wygląda. Nie mamy tutaj za dużo zabawek. Nie wiem, czy Amber będzie miała domek dla lalek, czy w ogóle będzie chciała domek dla lalek. Też okaże się w przyszłości.
E, dobra. Jeszcze może jedna interakcja i będziemy zbierać się też spać, bo musimy być wypoczęte. No i tak, nowy członek rodziny, słuchajcie, nowa odpowiedzialność. I zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, czy z funduszami tutaj damy sobie radę, bo muszę Wam powiedzieć, że też rachunki są coraz większe. Już prawie tysiąc simoleonów płacimy za nasz dom. Także trzeba będzie tutaj się sprężyć. Plus na to, że z ogródka mamy dość duży dochód. Jak tam nasz krowokwiatek? Jeszcze nie urósł. Ty malutki krowokwiatku, czemu nie rośniesz? Możemy go podlać, ale to już słuchajcie, myślę kiedy indziej zrobić. Ja na razie się żegnam. Mam nadzieję, że Amber malutka przypadła Wam do gustu. Także żegnamy się tutaj obie, słuchajcie, i pa pa!